Myślę, że generalnie rzecz biorąc widzimy po tych protestach wcześniejszym i dzisiejszym, że determinacja mieszkańców jest niesamowicie potężna. Potężna dlatego, że gmina ta, szczególnie miejscowość Micigozdu, jest dość mocno obwarowana różnymi inwestycjami, które nie są proekologiczne. Mówimy tutaj o szczególnie wysypisku śmieci w Promniku, które bezpośrednio oddziałuje na naszą miejscowość. W tej chwili o budowie sortowni, o recyklingu, nieco dalej biogazownia w Piekoszowie. To wszystko czyni, że akurat mieszkańcy Micigozdu odczuli dokładnie, na czym to polega. Zresztą powiem tak, już dzisiaj widać, do czego te inwestycje tego typu mogą doprowadzić. Między innymi choćby taki fakt, że w otoczce wokół wysypiska, jakim jest posadzony las jako strefa ochronna, nastąpiły pewne wyłomy. Widać to doskonale, a więc wcięto się w tą strefę ochronną, zniszczono las, zniszczono przyrodę. Zresztą wygląda to dość ubogo. Zresztą tak jak to było dzisiaj powiedziane, te sprawy będą wyjaśniane. Dlaczego pozwolenie, na jakiej zasadzie pozwolenie na wycinkę zostało wydane. Zresztą to nie jest jedyna taka wycinka. Drugą wycinkę możemy zauważyć tuż obok rozdzielni wysokiego napięcia. Tam wiele hektarów również dokonano wycinki. Zresztą w tych sprawach złożyłem do wójta gminy pismo z prośbą o wyjaśnienie właśnie wszystkich tych kwestii.
Spotkanie bardzo potrzebne. Okazuje się, że mieszkańcy mają bardzo wiele argumentów, zarówno tych obiektywnych, jak i subiektywnych, ale i jedne, i drugie nie mogą przejść bez echa, nie mogą nie zostać zauważone zarówno przez władze samorządowe, jak też przez inwestora, ale także przez instytucje, które są upoważnione do tego, żeby tego typu inwestycje opiniować. Okazuje się, że dla inwestora jest to pewne przedsięwzięcie biznesowe. Próbował wyszukać odpowiednie miejsce. Nie dziwię się, że wybrał to, bo ono z jego punktu widzenia jest idealne. Bliskość spalarni, bliskość wysypiska śmieci. Spalarnia miałaby zapewnione również i ciągi komunikacyjne. Pewnie i nie byłoby problemu z podciągnięciem odpowiednich mediów, a także bliskość tych, którzy z tego terenu mogliby dostarczać te odpady. Natomiast inwestor nie wziął pod uwagę tego bardzo ważnego aspektu społecznego.
Którego tutaj nie wolno lekceważyć. Mieszkańcy gminy Piekoszów wielokrotnie już sparzyli się na takich właśnie proekologicznych inwestycjach, które w dokumentach wyglądały i pachniały bardzo sympatycznie, natomiast jak się później okazało, stają się po pewnym czasie zmorą dla mieszkańców i utrudniają skutecznie życie. Trzeba zdjąć z gminy Piekoszów tę łatkę, że jest to wysypisko śmieci, spalarnia odpadów, biogazownia czy kompostownia. Tutaj, z tego co obserwuję, ludzie chcą mieszkać, chcą się budować, chcą mieć swoje domy, ale jeśli gmina będzie miała taką łatkę, że tutaj brzydko pachnie, że tutaj jest skażona woda, skażone powietrze, to nikt tutaj się nie będzie osiedlał. Poza tym trzeba uwzględnić pewne kwestie związane z dotychczasowymi działaniami inwestora, które trzeba wyjaśnić. Związane są one z zakupem działki, jak również z pozyskaniem pewnych decyzji. Światełkiem w tunelu wydaje się być deklaracja inwestora, że dokona jeszcze raz analizy i mam taką nadzieję, że wbrew mieszkańcom, wbrew opinii tej zdecydowanej większości mieszkańców, takiej inwestycji nie będzie próbował tutaj wybudować. Mam nadzieję również, że władze województwa dokonają analizy tego, czy tego typu spalarnia w naszym województwie jest potrzebna, czy wystarczy może modernizacja tego, co w tej chwili posiadamy. To bardzo istotne elementy całej tej układanki. Jeżeli byłaby taka inwestycja niezbędna dla naszego województwa, bo jesteśmy w XXI wieku, tego typu odpadów nie da się inaczej utylizować jak właśnie poprzez spalanie, to trzeba znaleźć taką lokalizację, która będzie nie tylko nazywała się proekologiczną, ale także będzie inwestycją proobywatelską i będzie chroniła zdrowie mieszkańców danego terenu. Jak również powinna być zabezpieczona, moim zdaniem, ale o to na pewno zadbają ekolodzy, powinna być zabezpieczona odpowiednimi strefami buforowymi, mam tu na myśli drzewostany, które skutecznie chronią przyrodę przed tym, żeby tego typu również niebezpieczne związki wydobywające się ze spalarni mogły się rozprzestrzeniać.
Dzień dobry Państwu. Ja jako mieszkaniec oczywiście sprzeciwiam się kategorycznie powstaniu spalarni medycznych. W ogóle powstaniu spalarni jestem przeciw. Jako przewodniczący Rady, Rada podjęła uchwałę intencyjną w sprawie tego problemu i jesteśmy jednogłośnie przeciw spalarni.
Co do inwestora, to moim zdaniem ja osobiście myślę, że zaprosiłbym go na kawę, przedyskutował i odprowadził na dworzec, żeby więcej do nas po prostu nie przyjeżdżał z takim pomysłem. To jest takie moje osobiste odczucie po dzisiejszym spotkaniu, ponieważ no wiadomo, nie było człowieka, który by był za spalarnią śmieci niebezpiecznych, w tym medycznych. Dziękuję bardzo.
Na dzisiejszym spotkaniu zorganizowanym przeze mnie mieszkańcy bardzo licznie się zjawili, wyrażając swoje niezadowolenie, swój przeciw w związku z możliwością budowy spalarni odpadów niebezpiecznych, w tym medycznych. Złożyłem inwestorowi, czy też przedstawicielowi inwestora, jakby dwie propozycje. Jedną możliwość rozważenia w związku z tymi licznymi protestami mieszkańców budowy tutaj tej inwestycji i znalezienia innego rozwiązania, w czym jako gmina możemy też pomóc, z racji tego, że szpitale są własnością bodajże, czy też Starostwa Powiatowego, czy Urzędu Marszałkowskiego, to mogą poszukać na terenie całego województwa innej, ciekawszej lokalizacji i w to gmina by się zaangażowała, bądź druga, myślę, że trafniejsza propozycja dla inwestora, bo jeszcze dotychczas nie została rozpoczęta inwestycja, koszty nieduże poniesione, wykup przez gminę tej działki. Myślę, że Rada Gminy by wyraziła wolę zakupu tej działki, oczywiście po kosztach zakupu od Agencji Nieruchomości Rolnej i taka możliwość jest bardzo realna. Te dwie propozycje są do rozważenia do końca przyszłego tygodnia. Myślę, że inwestor rozważy, mając na uwadze głosy mieszkańców i ten liczny sprzeciw tak naprawdę.
No, ja jestem zadowolony z tego, że jest bardzo duże zainteresowanie mieszkańców, chociaż z drugiej strony nie ma się co dziwić, ponieważ jest to bardzo ważna inwestycja, jeśli chodzi o kwestie nie tyle proekologiczne, ale prospołeczne. Doskonale mieszkańcy zdają sobie z tego sprawę, że jeżeli by taka instalacja powstała, to na pewno w dłuższej perspektywie Negatywnie by to mogło wpłynąć na ich stan zdrowia. Tak jak wcześniej w dyskusji powiedziałem, dla mnie to nie jest żaden argument, że tutaj obok w sąsiedniej gminy, dokładnie w Promniku, istnieje już wysypisko śmieci, aby tutaj powstała kolejna instalacja podobnego rodzaju. Ja uważam, że to jest wręcz kontrargument, żeby tego typu miejsca były instalowane gdzieś indziej, o wiele dalszej odległości niż planuje to inwestor.
Czyli pan opowiada się za argumentami mieszkańców.
Tak, jak najbardziej. I tutaj podczas dyskusji zadeklarowałem również, że złożę na najbliższej sesji interpelację do marszałka o to, aby pomógł wskazać, bo tutaj inwestor wcześniej zwrócił się, czy są inne ewentualnie tereny do tego typu instalacji. Ja zwrócę się właśnie do marszałka o to, aby pomógł wskazać inwestorowi takie miejsce na terenie województwa świętokrzyskiego. Oczywiście, aby to ono było jak najmniej uciążliwe dla mieszkańców, czyli jak najdalej od terenów zamieszkałych.
Dzień dobry, Jerzy Marcinek, jestem przedstawicielem firmy AKJ Energy Spółka z o.o. Dzisiaj na spotkaniu, na debacie rozważaliśmy tutaj protesty mieszkańców, no i w świetle tej sytuacji i propozycji wójta na temat ewentualnie wykupu tej nieruchomości od nas i ewentualnie zaproponowania innej lokalizacji zamiennej. No, ja wrócę do Krakowa i z zarządem przedyskutuję tą sprawę. No i myślę, że w przyszłym tygodniu będzie decyzja na ten temat. No, wygląda raczej na to, że będziemy skłonni przyjąć takie propozycje i miejmy nadzieję, że po prostu wszyscy będą zadowoleni z takiego obrotu sprawy.
A jak pan odniesie się do sprzeciwu mieszkańców? Rozumie pan ich obawy?
Doskonale rozumiem, aczkolwiek nie popieram, bo ponieważ jest choćby nawet z racji tej, że po drugiej stronie, a poza tym nasza technologia naprawdę nie, no w ogóle fizycznie nie jest możliwe, żeby po prostu stworzyła jakiekolwiek zagrożenie realne, prawdziwe. Natomiast to są emocje. Ja z emocjami się nie dyskutuję i tu w tym momencie nie ma sensu nawet iść na jakieś tam konfrontacje, bo to każda ze stron będzie trzymała swoją rację.